Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy już na parkingu, także właśnie będziemy wypakowywać walizki i ruszamy prosto na lotnisko. Ja Wam powiem szczerze, że my tu nie byliśmy z Michałem, jeszcze nie jechaliśmy z Krakowa, w sensie nie lecieliśmy. Także jak widzieliśmy pierwszy raz to lotnisko, to trzeba przyznać, robi wrażenie, naprawdę dość spore jest i bardzo ładny budynek po prostu. Czekamy jeszcze teraz na moich rodziców, na Misię, Patryka i zaraz będziemy się pakować. No i ruszamy, bo zostały nam tak naprawdę 2 godzinki do odlotu, także ekstra. Słoneczko jest, także można ruszać na wakacje.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my
I jesteśmy już przed domem, także witam się z Wami, kochani, prosto z Saint-Tropez. No dobrze, moi drodzy, ponieważ my jesteśmy tutaj całą rodziną, w 6 osób, no to wynajęliśmy dom, bo tak było po prostu najłatwiej, żeby nie bawić się w żadne hotele, także zrobię Wam za chwilkę tutaj taki mini house tour, żebyście sobie mogli zobaczyć. Ogólnie lokalizacja jest przepiękna i no tutaj cała okolica też po prostu bajka. To tak się prezentuje nasze podwórko, nasz podjazd. Tu sobie ogólnie zaparkowaliśmy, tu mamy z tyłu samochód, bo wynajęliśmy też samochód, żebyśmy mogli się troszkę poprzemieszczać. I tu teraz spójrzcie na to, tu jest tyle roślinności z tyłu. Nie wiem, czy to jakoś mega dobrze widać. Za mną jeszcze jest pełno kaktusów, one są totalnie czaderskie. Tu Wam pokażę kilka bliżej. O, spójrzcie, takie cuda rosną zaraz tuż przy wjeździe, także no cudeńko. Tu mamy jeszcze taki, wiecie, podjazd, ale on jest na tyle stromy, że z niego raczej nie korzystamy. I coś, co mi się podoba najbardziej, czyli ta przepiękna niebieska brama. Po prostu uwielbiam takie kolory. Zobaczcie, biel, tutaj trochę błękitnego, no i mnóstwo zieleni. Cudo. A tam widać nasz dom, on tutaj jest trochę ukryty, więc to jest w sumie fajny temat. Tu właśnie mamy podjazd i tam jest jeszcze basen. To co, jesteście gotowi? Nie wiem, czy mnie słychać, bo oczywiście teraz wszystko wyjechało na ulicę, cały czas jest cisza, spokój, ale zaczynam coś mówić i oczywiście już cała kolejka czeka pod górkę. Pokażę Wam najlepsze miejsce w tym domu. No nie ukrywam, ja się z tego cieszę bardzo mocno. Patrzcie na to. Tu jak się wejdzie, konkretnie tędy.
Ale tam są schody.
No dobra, ja wejdę
Tam są schody. Tam. Tam.
bez wody. No. Idziesz, Michał?
O!
Dobra, uwaga. Jest basen, rozumiecie to? Ale jest taka ciepła woda, ona tu ma 27 stopni i jest podgrzewana. Wszędzie kaktusy.
I to nie koniec niespodzianek, chodźcie, coś wam jeszcze pokażę.
Można kaktusy.
Co?
Można te kaktusy.
No, kaktusy są. Uwaga, tu jest wejście na taras. Dobra, idziemy na górę, idziemy. Raz, dwa, raz, dwa. Słuchajcie, siadamy i opalamy się na dachu. Pełnia słońca i przepiękny widok na Morze Śródziemne. A za nami przepiękny widok. Mamy dosłownie niecały kilometr do wody, także bardzo blisko na plażę i spacerkiem sobie normalnie można zejść, także mega sprawa. Widok jest przepiękny. I jeszcze zobaczcie z tej strony, tu są drzewka pini i z nich są takie gigantyczne szyszki i tam są owoce tych drzewek pini, kojarzycie na pewno.
No i mów.
Także też je można znaleźć, chociaż teraz są troszkę przesuszone. Mi się udało akurat wyczaić całą tą willę w całkiem dobrej cenie. Znalazłam ją na Bookingu, także wiecie, jak my przyjeżdżamy tutaj w 6 osób, no to zdecydowanie jest to fajny temat, zwłaszcza że jest to naprawdę w bardzo dobrej lokalizacji, także mega się nam podoba. No i co, zobaczymy, jak dalej będzie z pogodą, bo póki co jest takie 25 stopni, ale bez problemu można pływać. Kochani, środek domu najwyżej <laughs> nagram Wam za chwilę, bo teraz chcemy jeszcze sobie razem, wiecie, posiedzieć. Ja strasznie muszę po prostu napić się wody, bo już tak mi się chce pić, że już dłużej nie wytrzymam, także robię sobie chwilę przerwy i najwyżej taki room tour tuż po, w sensie po środku domu pokażę Wam za chwilę. Tu jeszcze zobaczcie, taka ciekawa rzecz, na miejscu mieliśmy zostawione ulotki, była też zostawiona mapa, wszystkie jakieś atrakcje, z których można skorzystać. A tu jestem teraz w tej części, o której Wam mówiłam przed chwilą, czyli tutaj mamy taki gigantyczny, mega długi stół, tutaj jest 10-12 osób na spokojnie usiądzie i tam zaraz mamy wyjście na basen.